Hej, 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 moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w opracowaniu lalki. Na starcie poproszę was o lajka, subskrypcję, jakiś miły komentarz i lecimy. Rok tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty, wydanie książkowej wersji lalki. Wyjątkowy utwór wzbudza kontrowersje od momentu ukazania się w odcinkach na łamach Kuriera Codziennego w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt siódmy do tysiąc osiemset osiemdziesiąt dziewiąty. Utwór oddaje nastrój lat osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku, kiedy świadomość polskich pozytywistów przechodziła kryzys. Idee pracy organicznej, pracy u podstaw były nie do zrealizowania. Początkowy optymizm zastąpił pesymizm, brak wiary w możliwości zrealizowania programu. Rozpocznijmy wszystko od genezy. Początkowy tytuł lalki brzmiał Trzy pokolenia. Przedstawienie polskich idealistów na tle społecznego rozkładu. Wątek poboczny, proces o lalkę, wzorowany na prawdziwym procesie. Streszczenie głównych wątków. Główny wątek, nieodwzajemniona miłość Wokulskiego do Izabeli Łęckiej. Wokół niego kręci się akcja utworu, zbudowana według nawarstwiania motywów. Pomogło to w ukazaniu przekroju warstw społecznych oraz dokładnego sportretowania reprezentantów poszczególnych środowisk. Narrator trzecioosobowy, wszechwiedzący, oddaje głos bohaterów, obiektywny, ironiczny. Oraz w utworze występuje narrator pierwszoosobowy, czyli Rzecki, ograniczona wiedza, subiektywny, emocjonalny, stosuje dygresję. Lalka jest również powieścią o polskim społeczeństwie. Drobiazgowa panorama warstw społecznych, arystokracji, mieszczaństwa oraz biedoty miejskiej. Oczywiście jest to powieść również o Warszawie, opisana z zachowaniem fotograficznych szczegółów. Wraz z głównym bohaterem wędrujemy po krakowskim przedmieściu, dzielnicach biedoty, Powiślu czy Łazienkach Królewskich. Bierzemy udział w kościelnych kwestach, konnych wyścigach na Służewcu, balach, przedstawieniach teatralnych. Mowa również o miłości kupca galanteryjnego do arystokratki. Uczucie zostało opisane z naciskiem na romantyzm niespełnionych, namiętnych pragnień. Wokulski przypomina Gustawa z czwartej części Dziadów. I kończąc te główne wątki utworu, również utwór nam mówi o awansie społecznym. Bohater dzięki stałej pracy z biednego chłopca przeobraził się w pana wchodzącego na tak zwane salony. Możliwy także dzięki wytrwałej pracy i samodzielnej nauce. Teraz powiem wam odrobinkę o wątkach pobocznych. Otóż są to dzieje Rzeckiego, losy Heleny Stawskiej, losy prezesowej Zasławskiej, historia rodziny Łęckich oraz historia rodziny Krzeszowskich.
Wątki epizodyczne to historia studentów, taki bardzo humorystyczny wątek oraz proces o tytułową lalkę. Dobra, przejdźmy do czasu akcji. Powieść ma rozbudowaną i nieszablonową płaszczyznę czasową. Autor wykorzystał konwencję realistyczną, która determinowała usytuowanie akcji w konkretnej przestrzeni. Wydarzenia, czyli akcja właściwa, tocząca się w chwili, której narrator y, opowiada, trwa dwa lata. Od marca tysiąc osiemset siedemdziesiątego ósmego do października tysiąc osiemset siedemdziesiątego dziewiątego. Jest również czas wydarzeń retrospektywnych. Pamiętnik Giżyckiego, wydarzenia Wiosny Ludów, Powstanie Styczniowe oraz czasy Napoleona. Okej, czas na miejsce akcji. Głównie Warszawa, dokładnie sportretowana, wiele nazw ulic, placów i miejsc. Budynki nieistniejące, czyli Kamienica Łęckich, stary i nowy sklep Wokulskiego. Obiekty autentyczne, na przykład to Kościół Świętego Józefa, Teatr Narodowy i gmach sądu. Innymi miejscami akcji jest Paryż, Zasław i Skierniewice. Tytuł powieści. Bolesław Prus zatytułował swoją powieść przewrotnie, ponieważ tytułowa lalka może się odnosić do co najmniej dwóch kwestii. Pierwsze, nawiązanie do procesu o lalkę lub postać Izabeli Łęckiej, jej osobowość, postępowanie, życie, wybory, sposób traktowania innych przypomina właśnie ową lalkę. Problematyka lalki. Opowieść o ludzkich dążeniach, sposobie postrzegania świata. Powieść społeczno-obyczajowa, sportretowana, różnorodna i bogata struktura społeczeństwa dziewiętnastego wieku. Powieść patriotyczna, idealistyczne wspomnienie powstania i marzenia o przyszłości. Powieść psychologiczna, historia nieodwzajemnionej miłości, odrzuconych uczuć i niespełnionych pragnień. Powieść o rodzącym się kapitalizmie. Lalka jest świadectwem zmiany stosunków społecznych w końcu dziewiętnastego wieku. Narracja w lalce. Powieść kunsztownie zbudowana pod względem narracji. W utworze można wyróżnić kilka technik narracyjnych. Pierwszy to narrator trzecioosobowy, wszechwiedzący, nie ujawniający swojej obecności, podający jedynie fakty. Drugie to narrator pierwszoosobowy, Rzęcki piszący swój pamiętnik starego subiekta. Częste występowanie retrospekcji, subiektywny stosunek narratora do zdarzeń. Trzeci, mowa niezależna, przedstawienie różnych punktów widzenia. Poszczególne postaci wypowiadają się na ten sam temat w różny sposób, podając swoje wersje, interpretacje wydarzeń. Czwarty to mowa pozornie zależna.
Gdy trzecioosobowy narrator przyjmuje perspektywę danego bohatera. Na przykład mamy to przemyślenia Wokulskiego oraz Izabeli. Dobra, pora na bohaterów. Stanisław Wokulski, pełen sprzeczności, dynamiczny, nieobliczalny, budzi zainteresowanie i intryguje. Ma czterdzieści sześć lat, urodzony w roku tysiąc osiemset trzydziestym drugim. Mówi biegle po francusku i angielsku. Bohatersko wziął udział w powstaniu. Został skazany na wygnanie. Sytuacja zmusza go do małżeństwa z rozsądku, dzięki czemu zyskał niezależność finansową. W szybkim okresie czasu potroił swój majątek. Obsesyjnie zakochany w Izabeli Łęckiej, uczuciu poświęca całą swoją energię. Następną postacią jest nie kto inny jak właśnie Izabela Łęcka, główna kobieca postać w lalce. Dwudziestopięciolatka pochodzi z arystokratycznej rodziny, która to jest nękana bankructwem. Piękne zewnętrzne oblicze, maska dobrze wykształconej damy obytej w towarzystwie. Ma doskonały styl i smak. Posługuje się kilkoma językami obcymi. Brała udział w balach, na których wzbudzała zachwyt. Spotkania w kościele i kulturalnych miejscach były dla niej okazją do bycia w centrum zainteresowania. Do małżeństwa podchodziła racjonalnie. Nie jest ono sprawą miłości, ale urodzenia i majątku. Z czasem nabrała wstrętu do małżeństwa i odrzucała wszystkich adoratorów. Ideałem męskości był dla niej posąg Apolla. Odnosiła się do mężczyzn z pogardą. Czasem stała się osobą niezdolną do miłości. Na samym końcu wyjeżdża z Polski z zamiarem wstąpienia do zakonu. Trzecią postacią, bohaterem utworu, takim już bardziej pobocznym, jest Julian Ochocki, czołowy przedstawiciel pozytywistycznego kultu nauki. Chce wynaleźć machinę latającą. Wszystko poświęca dla nauki. Nie ma planów matrymonialnych związanych z panną Izabelą. Powszechnie lubiany, wnikliwie analizuje otaczających go ludzi, stawia dobre diagnozy. Kolejna postać Ignacy Rzecki. Drugoplanowy bohater lalki oraz narrator sześciu rozdziałów, czyli tych, o których mówiliśmy, czyli pamiętnikach subiekta. Wychował się w rodzinie z zasadami. Ojciec był żołnierzem. Kult Napoleona. Dzięki lekturom o nim Rzecki nauczył się czytać i pisać. Z sentymentów wspomina dzieciństwo. Ciotka zastępowała mu matkę. Była praczką. Wierzyła bardzo mocno w Boga. Kolejna postać Tomasz Łęcki, sześćdziesięciokilkoletni człowiek, przedstawiciel rodu szlacheckiego, na skraju bankructwa. Naiwnie wierzy w swój geniusz ekonomiczny, ale nie poradziłby sobie Bez Wokulskiego. Uosabia wiele typowych wad swojej klasy społecznej. Uważa, że z racji urodzenia wszystko mu przysługuje. Chętnie przyjmuje pomoc Wokulskiego, ale nie traktuje go jako możliwego przyszłego zięcia. Powiedzmy sobie o teraz odrobinkę o temacie dość ciekawym, otóż o cenzurze wobec lalki. Były to czasy zaboru rosyjskiego i nie było proste, żeby twórcy mogli pisać to, co chcą. Cenzura polityczna odrzucała całe utwory, wykreślała dane wątki. Ukrywanie swoich intencji za metaforami, niedopowiedzeniami było bardzo mocno stosowane. Cenzorzy bez problemu wykreślali wątki związane z powstaniami, zesłaniem na Syberię czy emigracją. Łatwiej było pisać do czasopism, ponieważ ich weryfikacja nie była tak dokładna jak całych książek. Prus narzucał sobie autocenzurę. Wymazuje z rzeczywistości Warszawy Rosjan i miejsca z nimi związane. Na przykład nie ma warszawskiej cerkwi. Prus również posługuje się mową ezopową. Przemyca ważne wątki z punktu widzenia budowy świadomości narodów. Jednak czym jest ta owa mowa ezopowa? Jest to taki specjalny typ przemilczenia. Domaganie się wypełnienia przez czytelnika, apelujące do pamięci odbiorcy jego zdolności kojarzenia faktów, która no, cenzorowi skojarzy się jedynie z prostymi jakimiś takimi słówkami, a komuś to jest powiedzmy w temacie z czymś więcej. Teraz zakończymy sobie nasz materiał ostatnią bardzo ważną rzeczą. Otóż co się stało z Wokulskim na końcu książki? Jeżeli czytaliście streszczenie, oglądaliście moje streszczenie lub czytaliście całą książkę, co chwała wam za to, to z pewnością wiecie, że zakończenie utworu nie jest jednoznaczne. Otóż zakończenie jest otwarte. Dlaczego? Prus daje otwartą ścieżkę w interpretacji. Wszystko jest w naszych rękach. Jest brak konkretnego głosu autora, na przykład powiedzmy, tutaj leżą flaki w tej jaskini, dynamit wybuch, prawda? Wszystko, co zostało napisane w tekście, staje się względne. Prus pokazuje tym samym nam, jaką mamy siłę w naszych głowach, pokazuje siłę jednostki do interpretacji utworu. Więc zakończenie może być takie, że gdzieś se pojechał, wysadził się w jaskini, czy też, no nie wiadomo, może cały czas siedzi na strychu w swoim sklepie. Nic, nic nie wiadomo. Więc yy, napiszcie w komentarzu, co uważacie, jak skończył Wokulski i dziękuję wam za wysłuchanie mojego materiału do końca. Jeżeli słuchasz tego momentu teraz, to napisz yy, Cyberpunk to fajna gra. Więc dziękuję bardzo, zostawcie suba, lajka i, i ten komentarz, jeżeli możecie. Pa, pa.